Kiedy w maju 1991 roku przychodzi na świat w Londynie w rodzinie włoskich imigrantów mały Karol, nikt jeszcze nie wie, jaka będzie jego historia. Jest wspaniałym, ale normalnym, zwykłym dzieckiem. Dopiero w czasie przygotowań do sakramentu, kiedy już rodzice wrócili do Włoch, w okolice Mediolanu, okazuje się jego niezwykła siła, siła wiary. Ten, który szybciej niż swoi rówieśnicy przyjął Eucharystię, pierwszą komunię, ten, który otrzymał bierzmowanie, nagle staje się niezwykłym świadkiem. Tam, we Włoszech, kiedy projektuje pierwsze strony parafialne, kiedy tworzy algorytmy, kiedy próbuje działać w świecie mediów, tak byśmy to dziś powiedzieli, aby dać świadectwo tego, czego nauczył się od opiekunki, tej, która może w szczególny sposób jakoś przekazała mu wiarę. Carlo, bo to o nim mowa, miał zaledwie 15 lat, kiedy w październiku 2006 roku usłyszał, że jest chory. Choć lekarze podejrzewali, że to grypa, po 2 tygodniach okazało się, że to ostry atak białaczki. Choroba nie trwała długo, umiera. A dziś, kilkanaście lat od tego wydarzenia, słyszymy o nim jako błogosławionym. Ten, który jest dla nas tu obecnych, dla was młodych ludzi, szczególnym patronem, patronem internautów, tych, którzy szukają wiedzy na stronach, szukają jej właśnie w tych zasobach, które gdzieś poprzez media trafiają do nas. Ten Carlo od Londynu przez Mediolan i Asyż, gdzie został niespełna 2 lata temu beatyfikowany, staje się szczególnie bliski nam, bo potrzebujemy kogoś, kto w tych czasach będzie nam mówił, co jest ważne, co jest istotne, kiedy dać łapkę, kiedy wcisnąć suba, kiedy powiedzieć, że coś jest warte, by to przekazać dalej. Chcemy zaprosić Was do miejsca, w którym Carlo, tak jak kiedyś w Mediolanie, tak jak kiedyś w Asyżu, tak i dzisiaj pośród nas, będzie mógł zająć swoje miejsce. Gdzie i kiedy? O tym powiem za chwilę. Już 6 października o godzinie 18 na mszy świętej w kościele świętego Maksymiliana w Lubinie wraz z biskupem Legnickim będziemy chcieli zanosić za przyczyną błogosławionego Carlo nasze modlitwy. Polecać wszystkich młodych ludzi, nauczycieli, katechetów, tych, którym drogi jest los młodego pokolenia, rodziców, wychowawców. Chcemy za przyczyną tego młodego bohatera wiary powiedzieć współczesnemu światu, że my nie rezygnujemy ze świętości.
Jak widzimy relikwie tu obecnych, choćby młodego Dominika Savio, zdajemy sobie sprawę, że Bóg nigdy nie rezygnuje z tego zaproszenia. Młodzi, którzy szykują się na wyjazd do Lizbony, ci, którzy planują swój pobyt na Światowych Dniach Młodzieży, wiedzą, że to nie zwykła wycieczka czy nawet pielgrzymka, ale takie doświadczenie drogi, które ma nas przybliżać do Boga. Zapraszamy też w piątek tutaj do naszego kościoła w Lubinie, aby przy wspólnym śpiewie, na modlitwie kanonami Taizé, przy relikwiach błogosławionego Karola, dane nam było wypraszać tę potrzebną siłę wiary, o której mówił arcybiskup Domenico Sorrentino w dniu, kiedy błogosławiony Carlo przed całym światem stał się tym szczególnym patronem. A mówił wtedy, że potrzebujemy tego światła Ewangelii, które współczesnemu światu pomaga przezwyciężać mroki ciemności, zniechęcenia, trudu, żalu. Zapraszam Cię, młody przyjacielu, do tej naszej świątyni świętego Maksymiliana w Lubinie, abyś nie przestał marzyć o tym, że lepsze życie, życie z Bogiem, życie wiary, życie siły, która jest nieprzeciętna, jest możliwe także w Twojej codzienności. I tak od Londynu, przez Mediolan, aż po Asyż, a teraz także i Lubin, spoglądamy na błogosławionego Carlo, który chce nas poprowadzić, stać się takim przewodnikiem. Jako patron internetu na pewno będzie dla nas dobrym autorytetem. Obyśmy chcieli tylko skorzystać i ten czas rzeczywiście wspólnie przeżyć. Zapraszam, pozdrawiam. Szczęść Boże.